System ESWSE jest rodzajem aplikacji internetu rzeczy. Składa się generalnie z trzech elementów. Opaski noszone przez osoby właśnie znajdujące się w monitorowanym obiekcie. W obiekcie tym zainstalowane lokalizatory, które odbierają sygnał z opasek poprzez transmisję Bluetooth i przesyłają dalej poprzez sieć Wi-Fi do serwera MQTT, który ma możliwość rejestracji tych danych i przygotowywania wizualizacji na przykład w formie strony www. Daje to możliwość podglądu, jakie osoby są w monitorowanym obiekcie, czy opuściły obiekt w przypadku ewentualnej lokalizacji.
Dodatkowo opaska ta umożliwia też monitorowanie funkcji życiowych, czyli stwierdza, czy ta osoba jeszcze żyje, ewakuuje się, rusza się, nie rusza, czy gdzieś upadła i powinniśmy ją szybciej starać się ewakuować. Wszystko to łącznie z aplikacjami do wizualizacji, które pokazują, gdzie, w którym momencie, w jakiej formie znajduje się ewakuowana osoba, stanowi cel tego projektu.
Czyli całe urządzenie składa się z kilku takich submodułów. Cała ta płytka, która jest płytką bazową, przygotowaną, przystosowaną do tego, żeby założyć tutaj moduł mikrokontrolera, który zawiaduje całością pracy urządzenia, plus moduł zasilający tutaj od spodu lutowany. I ponieważ urządzenie ma mieć charakter przenośny, mobilny, także ma też baterię.
Projekt jest interdyscyplinarny. Jesteśmy na Wydziale Elektrycznym. Sama elektronika jako nauka integruje wiele różnych dziedzin, nie tylko te projektowanie obwodów, które tu widzimy, które wykonane zostały w trakcie projektu, ale także obróbka danych pozyskiwanych, przetwarzanie sygnałów, informatyka, przetwarzanie wielkich danych. Projekt ten dotyczy bardzo popularnej dziedziny, jaką są sieci sensorowe, czy bardziej ogólnie mówiąc internet rzeczy. To, z czym coraz częściej spotykamy się w naszym życiu codziennym. Takie dziedziny, przetwarzanie, budowanie urządzeń, systemów, które ma pomagać nam, zwykłym ludziom, w codziennej pracy.
Geneza projektu wywodzi się z rozmów z pracownikami służb, którzy zajmują się ewakuacją osób, czyli ze strażą pożarną. System nadzorujący proces ewakuacji przydałby się takim służbom.
Podobne istnieją rozwiązania, niemniej jednak nieukierunkowane na proces ewakuacji. Chcieliśmy się skupić na tym, żeby to było tanie. Po tych rozmowach podjęliśmy rozmowę z towarzyszącą nam firmą, z którą wystąpiliśmy o finansowanie z budżetu Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, firmą MUS z Białegostoku. Firma skupiła nad opracowaniem aplikacji mobilnej, aplikacji, która będzie służyła później już służbom do weryfikacji obiektu. Przy projekcie pracował zespół Politechniki Białostockiej związany z Wydziałem Elektrycznym. Jako koordynator projektu jestem bardzo zadowolony z pracy zespołu. Liczę na to, że w przyszłości może będziemy więcej mieli absolwentów, naukowców, którzy pójdą na studia doktoranckie i którzy będą wspierali nasze zespoły Politechniki Białostockiej w realizacji tego rodzaju projektów.